Szanowni Państwo, chciałam wszystkich przywitać, ale z góry przepraszam za mój głos. Ta aura jest taka nieprzyjazna, że nie wszystko może być opanowane. Szanowni Państwo, z wielką przyjemnością w imieniu organizatorów tej konferencji, Instytutu Studiów Strategicznych w Krakowie, Fundacji Konrada Adenauera w Polsce i Kwatery Głównej NATO, pragnę Państwa powitać na piątym Forum Bezpieczeństwa Euroatlantyckiego Unia i NATO na rzecz bezpiecznej Europy. To, jak Państwo wiecie, międzynarodowa debata ośrodków badawczych i eksperckich poświęcona badaniu przyszłości NATO i Unii Europejskiej. Proszę, nie dajcie się Państwu zwieść nazwie Piąte Forum Bezpieczeństwa Euroatlantyckiego, ponieważ to już 17. konferencja poświęcona bezpieczeństwu międzynarodowemu, organizowana przez Instytut Studiów Strategicznych i partnerów w 20-letniej historii Instytutu. Tak, proszę Państwa. Wielka to dla mnie przyjemność, że mogę Państwa dzisiaj przywitać na pierwszej z cyklu konferencji w roku jubileuszowym Instytutu. To miło powiedzieć, że Instytut Studiów Strategicznych to najstarszy polski think tank zajmujący się problemami bezpieczeństwa międzynarodowego. I to wielka radość, że po 20 latach jesteśmy wciąż aktywni i mamy nadzieję, dalej tak będzie i staramy się wnieść nasz wkład w debatę o tym, jak bezpieczeństwo międzynarodowe powinno wyglądać, jak powinna wyglądać ta architektura, na jakich fundamentach powinna być ulokowana i czym ją należy wypełniać. To jest dla nas wielka sprawa. Chciałabym, Szanowni Państwo, powiedzieć, że ta konferencja, jak i pozostałych wiele działań Instytutu nie byłoby możliwych bez wielkiego wsparcia ze strony naszych wieloletnich przyjaciół i partnerów. I tu wielkie podziękowania dla Fundacji Konrada Adenauera w Polsce i z wielką przyjemnością mam dzisiaj zaszczyt powitać wśród nas pana doktora Hansa Gerta Pötteringa, szefa Fundacji Konrada Adenauera i byłego przewodniczącego Parlamentu Europejskiego. Dziękujemy za przyjęcie zaproszenia, dziękujemy za pomoc i wsparcie. Dziękujemy.
Równocześnie chciałabym złożyć podziękowania na ręce pana doktora Schmitza, szefa Fundacji Konrada Adenauera w Polsce, za nieocenioną pomoc przy organizacji tej i innych konferencji Instytutu. Ale też wielkie podziękowania dla naszego wieloletniego i sprawdzonego przyjaciela i partnera Kwatery Głównej NATO. I tu moje podziękowania chciałam skierować na ręce pana doktora Jamie'ego Shea, zastępcy asystenta sekretarza generalnego NATO do spraw nowych wyzwań dla spraw bezpieczeństwa. Dziękuję bardzo. I także chciałabym serdecznie podziękować panu Robertowi Pszczelowi, dyrektorowi Biura Informacji NATO w Miejsce, za wielką i nieocenioną przyjaźń i wsparcie przez lata. Pozwólcie mi Państwo przywitać także naszych gości, panelistów. Z wielką przyjemnością witam Bogdana Klicha, senatora, ale też, co jest równie ważne, założyciela tego instytutu. Znaczy bez tego, że kiedyś 20 lat temu wymyślił ten instytut, dzisiaj byśmy tu się nie spotykali, nie mieli okazji rozmawiać na te tematy, które nas wszystkich interesują. Także dobrze, że jesteś z nami. <laughs> Proszę mi pozwolić podziękować za przyjęcie zaproszenia do debaty i za to, że są tu razem z nami. Panu doktorowi Bogusławowi Winidowi, podsekretarzowi stanu w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. Panu doktorowi Karlowi von Wogau, sekretarzowi generalnemu Europejskiej Fundacji Bezpieczeństwa z Freiburga. Nie wiem, czy już dotarł na salę i jest z nami dr Zbigniew Włosowicz, podsekretarz stanu do spraw polityki obronnej z Ministerstwa Obrony. Zbyszka jeszcze nie ma. O, przywitamy go później. Bardzo serdecznie witam doktora Jacka Czaputowicza, dyrektora Krajowej Szkoły Administracji Publicznej. Jest z nami. Czy jest z nami Andrzej Jonas, szef Warsaw Voice, nasz wieloletni przyjaciel i niezastąpiony moderator? Dojedzie. Czekamy na... Witam serdecznie doktora Marcina Zaborowskiego, dyrektora Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych. Naszego nieocenionego przyjaciela i osobę, która zawsze inicjuje żywiołowe dyskusje, doktora Adama Kobierackiego, dyrektora Centrum Zapobiegania Konfliktom OBWE z Wiednia.
Witam profesora Michała Chorośnickiego z Instytutu Nauk Politycznych Stosunków Międzynarodowych Uniwersytetu Jagiellońskiego. Panie profesorze, dziękuję, że pan nas tak ćwiczył na tych zajęciach. Bez pana mnie by tu nie było <laughs> dzisiaj. I serdecznie dziękuję Arturowi Gruszczakowi, doktorowi Arturowi Gruszczakowi, naszemu przyjacielowi, który będzie moderował ostatni panel, Instytut Nauk Politycznych Stosunków Międzynarodowych Uniwersytet. Proszę Państwa, to ja już powiedziałam dużo, tylko nie powiedziałam tak, myślę, że nie odpowiedziałam na podstawowe pytanie, w zasadzie po co myśmy się tu spotkali, tak? No fajnie jest nas, mamy wspaniałych gości, mamy pełną salę i pytanie po co, tak? I to pytanie jest zawsze fundamentalne przy tego typu dyskusjach. Mam wrażenie, że ubiegłoroczna konferencja, którą odbywaliśmy wyjątkowo w Warszawie, powiedziała nam dużo o tym, co NATO może, jakie ma zamysły dotyczące realizowania procedur bezpieczeństwa po tym, jak na szczycie w Lizbonie przyjęto między innymi nową koncepcję strategiczną. Tak? NATO jest w takiej sytuacji, że wyznaczyło pewne kroki, w jaki sposób realizować politykę bezpieczeństwa, nie tylko w Europie, chociaż ta, która dotyczy Europy, jest dla nas najważniejsza. Jako mieszkańcy Europy mamy to szczęście, że należymy także w większości państw Europy do Unii Europejskiej. Jesteśmy otuleni parasolem okrytym, otworzonym nad nami zarówno przez NATO, jak i Unię Europejską. No, takie mamy szczęście, że 20 lat temu został podpisany w Maastricht Traktat o Unii Europejskiej. Kilka lat temu wszedł w życie Traktat Lizboński. W tymżeż traktacie Unia Europejska stworzyła instrumenty, stworzyła instytucje, które powinny być wykorzystywane przy tworzeniu bezpieczniejszej Europy, tak? Które mają służyć zabezpieczeniu Europy. I to, co dzisiaj chcemy osiągnąć podczas tej konferencji, to odpowiedzieć sobie na pytanie, czy te instytucje istotnie są wykorzystywane, tak? Czy to, co zostało zapisane, jest realizowane, czy to są puste słowa, czy realne konstrukcje, tak? Na ile możemy czuć się bezpiecznie, na ile możemy czuć się pewnie, jak to działa w praktyce. Nasza konferencja podzielona na trzy panele ma odpowiedzieć na te podstawowe pytania, tak? Jak NATO przed szczytem w Chicago jest, jak NATO przed szczytem w Chicago realizuje to, co zostało zapisane do zrealizowania na szczycie w Lizbonie. Jak Unia Europejska wywiązuje się z tego, co sama sobie narzuciła, przyjmując traktat lizboński. To taka fajna koincydencja.
Dzisiaj w Krakowie będziemy starali sobie odpowiedzieć na te pytania i mam nadzieję, że ta dyskusja będzie ciekawa i owocna dla wszystkich nas. Ale szanowni Państwo, dzisiaj my jesteśmy w Krakowie. Tu podobno nic dwa razy się nie zdarza, ale i nie wiem, czy kiedykolwiek w tym Krakowie będzie jeszcze druga taka noblistka, cicha, skromna poetka, jaką dzisiaj Kraków żegna. Żegna cała Polska i żegna cała społeczność miłośników poezji Wisławy Szymborskiej. I proponuję, żeby zanim zaczniemy tą konferencję, nie minutą ciszy, ale chwilą zadumy, żebyśmy wspomnieli Wisławę Szymborską. Bardzo proszę o chwilę, minutę wspomnienia o Wisławie Szymborskiej. Dziękuję Państwu. I chociaż podobno nic dwa razy się nie zdarza, to nasza konferencja, tak jak już powiedziałam, zdarza się po raz 17, w związku z czym bardzo proszę o rozpoczęcie, o sesji otwierającej. W tej sesji wystąpi dr Hans-Gert Pöttering i dr Jamie Shea. Sesję, trudno powiedzieć, poprowadzi, zapowie senator Bogdan Klich i panowie, sala należy do was, słuchacze należy do was. Bardzo proszę.
Thank you very much, Anna, for those welcoming remarks. It is a real pleasure to be invited earlier and today in the morning welcomed by my own wife. <laughs> But it is also an important moment that we face right now, because as it was told, we are facing important review of what was decided during the Lisbon summit more than 1 year ago, I mean during the Chicago summit within NATO. And we are just after the Polish presidency that decided to have as one of the priorities of this presidency, development of CSDP within the European Union. So we are in this moment, and that's why the Institute decided to devote the first introductory session to such distinguished guests as Hans-Gert Pöttering and Jamie Shea. One of them will be concentrated on NATO issues. The other one will share with us his opinions about the current stage of development of European security and defense policy and the possible future steps.
So let's listen to what you want to share with us. And I propose to begin with the introductory speech of Hans-Gert Pöttering, the former European Parliament's president, one of the most influential politicians in this field of European integration. Hans-Gert, my dear friend, the floor is yours.